Cześć widzowie. Ostatnio dosyć dużo było o licytacji, a jak wiadomo bądź nie wiadomo, na nie samej licytacji brydż się opiera. Więc dzisiaj zapraszam do w zasadzie pierwszego tematu na temat rozgrywki, a jak wiadomo pierwszym tematem jest wist. No więc czym ten wist jest dla tych, co nie wiedzą. Wist najprościej można opisać wyłożeniem pierwszej karty. Koniec. No powiedzmy przez jednego z obrońców. To jest taki specyficzny pierwszy wist. Czyli jeśli jest już wybrany rozgrywający, który pierwszy zalicytował kolor kontraktu atutowego bądź bezatu finalnego, no to przeciwnik po jego lewej, czyli jeśli idziemy po zegarze, to przeciwnik przed dziadkiem wykłada pierwszą kartę, dziadek się rozkłada i gramy sobie dalej. I dzisiaj o tym wiście. To jest specyficzny pierwszy wist, natomiast zasady są do każdego wistu w zasadzie. No, więc skoro już wyjaśniliśmy sobie, czym jest wist, to teraz dlaczego naturalny? Z wistem naturalnym jest trochę tak, przynajmniej tak myślę, że jak nie wiadomo, jakim systemem licytacyjnym ktoś gra, to domyślnie sajkiem, chyba że sobie po prostu przeklikuje. No i myślę, że podobnie jest z wistem, to znaczy jeśli ktoś nie ma jakiegoś ustalonego z kimś, to albo klika z zamkniętymi oczami i patrzy, co, co wyjdzie, albo decyduje się na wist naturalny. Ta teoria, którą za chwilę przedstawię, to jest powiedzmy pewne, pewne ogólne zasady, które potem się odpowiednio modyfikuje. To znaczy nie będzie rozróżnienia na to, jak wistować w kolor, w bezatu, tylko to jest takie pięć, które w zasadzie lepiej jest zastosować niż nie stosować niczego, bo chociaż nasz partner będzie wiedział mniej więcej, czego się spodziewać. Więc już kończąc ten wstęp, zapraszam dalej. Więc pierwsza zasada z sekwensu najstarsza. I co to znaczy ten enigmatyczny sekwens? Sekwens to jest każda figura, jeszcze nie było co to figura, dobra, to każda karta od asa do dziesiątki, która posiada obok siebie kartę, która jest w zasadzie obok niej pod względem wartości. Czyli as król, król dama, dama walet, walet dziesięć i dziesięć dziewięć również jest traktowane jako sekwens. Zwykle nie zwraca się uwagi na sekwensy w samych, powiedzmy, tych niższych wartościach, na przykład osiem siedem, siedem sześć, to już nie robi aż takiego znaczenia. Czyli gdy mamy na ręce jakiś sekwens, a więc parę kart co najmniej, które jest obok siebie od as król do dziesięć dziewięć, no to wtedy wistujemy największą. Wtedy nasz partner wie, albo może się spodziewać, że posiadamy również tę niższą kartę z sekwensu. No bo jeśli mamy, załóżmy, król, dama, walet, takie trzy karty i zawistujemy królem, Bo mamy podwójny sekwens, można by rzec, no ale wistujemy najstarszą, tak jak to było wspomniane, oczywiście z sekwensu. Bo może być też as, dama, walet, no to wtedy teoretycznie damą. No, ale jeśli zawistujemy takim królem, no to nasz partner może się spodziewać, że prawdopodobnie posiadamy damę. No i jeśli zawistuje królem, as powiedzmy przeciwnikom spadnie, no to potem nasz partner zawistuje, damą weźmiemy i jest ok. Kolejno z blotek najstarsza. I pytanie, czym jest blotka? Blotka to jest w zasadzie każda karta mniej bądź mało istotna, to znaczy od dwójki do dziewiątki tyle. Czyli jeśli posiadamy ileś tam blotek, tylko blotek, nie posiadamy żadnej wyższej, to wistujemy największą. Jeśli nasz partner zobaczy, że zawistowaliśmy dosyć wysoką blotką, to może się spodziewać, że to był właśnie wist z blotek. To znaczy im wyższa blotka, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że posiadamy jakąś wyższą kartę. Nazwijmy to na razie w ten sposób. Z drugiego honoru honorem. Więc dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, co to jest honor? Honor to jest każda karta, to w zasadzie karty od asa do dziesiątki. Czyli wszystkie te, powiedzmy, ładne figury i dodatkowo dziesiątka. No i wiadomo, as. I co to znaczy, że z drugiego honoru? To znaczy, że jeśli mamy tylko dwie karty w danym kolorze i z jakiegoś powodu zdecydowaliśmy się zawistować akurat, e, akurat z dubla, to wtedy zawsze wistujemy honorem. No po prostu tak to, tak to działa. E, jasne, gdy mamy na przykład na ręce króla i dziewiątkę i zawistujemy królem, to jasne, nasz partner może się spodziewać, że możemy posiadać damę, że to był wist sekwensu, może się okazać jeszcze coś innego, ale jeśli się okaże, że dama jest w dziadku albo w ręce naszego partnera i my z jakiegoś powodu zawistowa- zawistowaliśmy królem, to prawdopodobnie wistowaliśmy z dubla. No i to też jest jakaś informacja dla, dla naszego partnera. A przy okazji, jeśli król zostanie y, zdjęty asem, bo tak się okaże, że nasz partner nie miał, nie miał asa, no to w zasadzie kolor nie zablokuje się u, u naszego partnera. Bo jeśli, y, jeśli my coś będziemy mieli większego do dołożenia, no to przebijemy tę drugą, w zasadzie, no po prostu blotkę, którą zawistuje powiedzmy następnym razem i, i nie będzie problemu. A jeśli to było, jeśli to był kontrakt atutowy, to jeszcze coś może się uda poprzebijać.
Z trzeciej figury najmłodsza. No i różnica pomiędzy figurą a honorem jest w zasadzie taka, że wyrzucamy dziesiątkę. Że dziesiątka nie jest figurą, tylko jest honorem. Takie, takie ktoś sobie kiedyś założenie, założenie założył. I co do tej zasady z trzeciej, z trzeciej figury najmniejszą, to znaczy jeśli posiadamy na przykład as dama blotka, albo as blotka blotka, albo dama blotka blotka, no nieważne. W każdym razie posiadamy trzy karty w danym kolorze i jedną z nich jest figura, to wistujemy najmłodszą. Jest to mm, dosyć problematyczne do odgadnięcia, czy wistujemy z trypletona, czy z długiego koloru, czyli takiego czterokartowego co najmniej, o czym przejdziemy, do czego przejdziemy za chwilę. Bo ostatnie już założenie to z czwartej i dalszej figury czwarta najlepsza. Figura, tak jak było wcześniej powiedziane, wiadomo, to jest każda karta od asa do, do waleta. No i dlaczego ta czwarta najlepsza? O co chodzi? Jeśli zawistujemy małą blotką, czyli albo z czwartej najlepszej, jeśli mamy czterokartowy kolor bądź, bądź po prostu więcej tych kart w kolorze posiadamy, albo z naszego trypletona, to nasz partner może się spodziewać, że posiadamy jakąś wysoką kartę, na przykład figurę bądź, bądź honor. To jest pierwsza przesłanka. Druga przesłanka jest taka, że jeśli zawistowaliśmy czwartą najlepszą, to jest tak zwane prawo jedenastu. Prawo jedenastu mówi coś takiego, że jeśli od liczby jedenaście odejmiemy numer karty, którą zawistuje powiedzmy nasz partner, bo zakładamy, że wistuje czwartą najlepszą, małą blotką. I załóżmy, że zawistuje trójką. No to od jedenastu odejmujemy trzy. No to jest chyba osiem. Dziadek się rozkłada. Widzimy, że, że od trójki ma powiedzmy trzy karty wyższe od, od trójki. To od ósemki, która wyszła wcześniej z odejmowania, odejmujemy jeszcze trzy, to jest pięć. Następnie od tej piątki odejmujemy wszystkie swoje karty w tym kolorze, które były wyższe od tej trójki. Załóżmy, że posiadaliśmy dwie. No to pięć minus dwa to trzy. I ten wynik, który wyjdzie, to jest liczba kart w ręce przeciwnika, rozgrywającego w zasadzie, która, które są wyższe od tej trójki. Od takie, takie prawo, ale fajnie jest, fajnie jest mieć gdzieś to z tyłu głowy i być może zacząć zwracać uwagę na to, co nasz partner wistuje.